Słuchaj, jest sprawa. Ten chłopak całe życie pomagał innym. Teraz potrzebuje naszej pomocy. Jeśli możesz, to podaj zbiórkę dalej. Z góry dziękuję za wszelkie wpłaty oraz udostępnienia. W ostatnim czasie Adrian zaczął się bardzo dziwnie zachowywać, tak jakby miał jakąś tajemnicę przed przyjaciółmi. Zuza wraz z Melą zastanawiają się, dlaczego Kubacki z dnia na dzień zaczął się tak dziwacznie zachowywać, jak nie on. Melania, myśląc nad tą sprawą, dochodzi do wniosku, że Adi zapewne szykuje pewną niespodziankę dla swojej ukochanej. Mówi o tym Zuzce. Przyjaciółka dodaje sobie dwa do dwóch i może tak być. Zuza jest szczęśliwa, ponieważ chciałaby zostać żoną Adriana. Wkrótce Kubacki zaprasza swoją miłość na romantyczną kolację. Zuza wie, że chce jej się oświadczyć, więc musi wyglądać jak milion dolców. Podczas kolacji Adrian oświadcza swojej partnerce, że ma nową pracę. Na drugi dzień Zuza jest rozczarowana, gdyż myślała, iż jej facet chce się oświadczyć, a on tylko pochwalił się nową pracą w policji. W dodatku nazwał to największym swoim marzeniem, a dotąd uważała, że jego największym marzeniem jest spędzenie z nią resztę życia. Kubacki zauważa, że jego dziewczyna jest na niego wściekła. Na szczęście jest na tyle inteligentny i skumał, o co może jej chodzić. Chłopak postanawia oświadczyć się jeszcze tego samego dnia. Chce, by Zuza została jego żoną. Ja nie chcę się czepiać, ale muszę, bo przecież Kubacki od początku dziewiętnaście plus był w szkole dla pilotów i chciał nim zostać. Nie pamiętam, jak to było w serialu Szkoła. Co do pracy marzeń, gdy się już ogarnął. Aczkolwiek jeśli ktoś pamięta, to proszę napisać o tym w komentarzu. Za przeproszeniem, bycie policjantem a pilotem to ogromna różnica. Nie wiem, czy produkcja ma nas za debili, że nie potrafimy rozróżnić policjanta od pilota, albo jest na odwrót. Dwa, jeżeli dziewiętnaście plus jest kontynuacją szkoły, to przepraszam bardzo, ale on nie może zostać policjantem, gdyż jest karany, a tam takie osoby nie mogą pracować. Ogólnie wątek jest zrobiony na jedno kopyto. Oba zawody zaczynają się na P, więc co to za różnica? Kto by się tam mógł doszukiwać? Przecież między konikiem polnym a koniem też nie ma zbyt dużej różnicy. Nie. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz policja, a przypnę ci serduszko i podyskutujmy o tym w komentarzu. Czy Zuza będzie dobrą żoną?